Jaka jest Edyta tak prywatnie?
Wiesz co, znaczy każdy ją, wiesz, co nie zna z bliska, ma różne opinie, wiadomo, bo to jest diva, a jak ja ją poznaję, to znaczy jak ja z nią spędzam czas, to nie widzę tej diwy. Wspaniały człowiek z ogromnym sercem, emocjonalna, bardzo kochana osoba. Moja mama ją uwielbia. Wiadomo, w pracy trzeba być bardziej, wiesz, glamorous i ten, a razem jak jesteśmy, to jesteśmy kompletnie casualne, w płaskich bucikach, w dresach i wiesz, się czujemy razem swobodnie.
A śpiewałyście kiedyś coś razem?
Nie, jakbym miała głos, bym chętnie śpiewała z nią, wiesz, ja tylko marzę, żeby mieć taki, żeby dziecko, czy chłopczyk, czy dziewczyna, żeby dziecko miało niesamowity głos, bo zawsze ja marzyłam, żeby śpiewać i niestety nie dostałam tego prezentu od Boga, żeby mieć piękny głos, to mam nadzieję, że moje dziecko dostanie i Edyta śpiewała do mojego brzucha i tam dziecko się ruszało, jak śpiewała, to mam nadzieję, że maluch weźmie po cioci Edycie.